Witajcie. Jeszcze dzisiaj, dziesiątego czerwca, wykonuję zabieg na ochronę kłosa. Może trochę spóźniony, ale wydaje mi się, że nie jest aż tak tragicznie. Ładnie się, można powiedzieć, wszystko wykłosiło. Pszenica tak naprawdę wielkości około siedemdziesięciu centymetrów, no poza kolano, gdzieś tak mniej więcej średnio licząc. Jeśli chodzi o łan, yy, liść flagowy, tak jak możecie zobaczyć, jest, jest zdrowy. Podflagowy tutaj, gdzie to teraz jest? Uciekło mi. Podflagowy, podflagowy. E, dolne liście i no zaczynają już schnąć. Widać, że tej wody trochę brakuje, chociaż po ostatnich opadach teraz e, wczoraj siedem litrów spadło w nocy. Mm. No zobaczymy, jak ta pszenica hybrydowa się obroni. E, W tamtym miejscu jest pszenica e, normalna, więc będziemy mieli porównanie co do plonu, co do technologii, jeśli chodzi technologii, można powiedzieć, stosowania środków, różnych kombinacji i tak dalej, bo mam wydzielony kawałek, powiedzmy, gdzie stosowane są inne preparaty, ale to w kolejnym materiale postaram się już niebawem wszystko Wam opowiedzieć. Jeśli chodzi o obsadę, z ciekawością policzę, bo o, jeśli chodzi o wysianie nasion, no to było, powiedzmy, we wczesnym terminie optymalnie, a zobaczymy po prostu, jaka ta obsada jest na dzień dzisiejszy. No i faktycznie teraz jeszcze tylko może oprysk na mszyce, jeżeli się pojawią, to tylko to zostanie. A, a tak naprawdę jeśli chodzi o zabiegi takie fungicydowe, no to już naprawdę to już jest koniec, tak, no bo wiadomo, te trójka to już jest końcóweczka, jeszcze nieraz na mszyce. Jeśli chodzi o produkty, które e, teraz stosuję e, w tym zabiegu, to są e, aminokwasy, Agrosorb Folium, e, mieszanina Priaxora i Bukat. Tutaj mamy e, tebukonazol, jest to pięćset S C. E, tutaj Priaxor, e, co on tu ma? Mm, Piraklostrobina i fluksapyroksat. E, tutaj jeśli chodzi o Agrosorb Folium, no to aminokwasy, dwanaście procent aminokwasów ogółem, Ech, trochę, żeby to wspomóc te, te roślinki, no bo jeszcze, jeszcze jest o co walczyć. Pszenica naprawdę, jeśli chodzi o ochronę, moim zdaniem jest na bardzo wysokim poziomie. No, a w żniwa się okaże, co tutaj w kombajnie będzie sypać. To teraz jeszcze objazdówkę zrobię, pokażę wam dalej, jak wygląda pszenica w tamtej części. Wyjdę z ciągnika pokazać wam, jak tutaj wygląda pszenica. Tu jest taki kawałek trochę lepszej ziemi. Nawet widać, jakby trochę gęściejsza była akurat w tym miejscu. No trochę można powiedzieć wiosna, niestety półtorej miesiąca nie padało. Może te rozkrzewienia, no wiadomo, azot rzucony, nic się nie wchłonęło, a dopiero później, więc to krzewienie wszystko, można powiedzieć, trochę uwstecznione. No ale jak zobaczycie, tutaj pszenicę, liście tutaj od góry, czyli te najważniejsze, flagowy, zobaczcie, flagowy i, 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 i podflagowy tutaj, no są ochronięte. E, widać, że to, co zastosowane, pomogło. Kłos jak kłosy, e, wiadomo, łan prezentuje się ogólnie ładnie. E, co tu dużo mówić, czekamy do żniw, patrzymy na rozwój wydarzeń, bo tak naprawdę opady deszczu by się przydały. No jednak w niektórych częściach kraju mocniej pada, aż za mocno. Nie wiem, jak to u was tam jest, ale faktycznie u nas tego opadu trochę mogłoby być więcej jeszcze. Teraz w tej fazie, kiedy te zboża faktycznie e, tworzy się ziarko, nalewanie, e, no żeby to jednak faktycznie to, co teraz zastosowaliśmy, e, razem powiedzmy to wszystko zadziałało. No ale wiadomo, bez wody, no to tak naprawdę no nic nie zrobimy. No ale ochrona jest zrobiona prawidłowo moim zdaniem. Do tego zastrzeżeń nie mogę mieć, a niestety na wodę e, nic nie poradzimy. No, żeby chociaż popadało te z dwadzieścia trzydzieści litrów może jeszcze w czerwcu, to byłoby super. Przynajmniej u nas, bo nie wiem, jak u innych jest. A to mamy jeszcze do opryskania. Tutaj to pole, tam mam kontrolę zrobioną, yy, bez te trójki będzie. I jeszcze tam muszę opryskać yy, pszenicę. Yy, też mam tam kontrolę założoną, więc zobaczymy, jak to yy, będzie. W tym roku jest, można powiedzieć, raczej rok sprzyjający, czyli yy, Na rozwój chorób nie ma takiego nasilenia, tak moim zdaniem, przynajmniej u nas tutaj zaobserwowanego, więc naprawdę pogoda pod tym kątem sprzyjała. No, może u innych trochę inaczej jest, no różnie. Odmiany też są bardziej podatne, mniej podatne, ale tutaj jeśli chodzi o, o to, to naprawdę zboża dość ładnie się prezentowały, jak zaczęły już strzelać źdźbło, to naprawdę nie było widać takiego nasilenia. No ale zabiegi trzeba zrobić też w czas, żeby po prostu ta ochrona prawidłowo zadziałała. Czyli widzimy się w kolejnych materiałach. Postaram się coś nagrać teraz niebawem, jeśli chodzi o ochronę i tak dalej, co zostało zastosowane, jak to wygląda z perspektywy kontroli i w ogóle. To do zobaczenia. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, jeżeli coś chcecie się podzielić u siebie, jak to u Was wygląda. No i zobaczymy. Życzę Wam też wszystkiego dobrego, żeby jednak ta pogoda jeszcze sprzyjała i na pewno, żeby gradu nie było ani żadnych nawałnic, bo to jest też najważniejsze, żeby takich szkód nie było. To do zobaczenia. Cześć.